Witam serdecznie, z tej strony Iwona Eriksson. Dzisiaj pokażę Wam troszeczkę, jak robi się warkocze. Do robienia warkoczy, tak jak do robienia wszystkiego, potrzebujemy włóczkę i druty. Ja tutaj będę Wam pokazywać na krótkich drutach pończoszniczej, dlatego że jest łatwiej pokazywać na takich drutach, ale Wy oczywiście robicie na takich drutach, jak macie, na takich drutach, jak lubicie, na takich drutach, na których wykonujecie robótkę. I warkocze ja tutaj Wam pokażę osobno, jak się robi, ale oczywiście warkocze zazwyczaj się wplata. Robi się kilka warkoczy, czy to w czapce, czy to w swetrze, czy w jakiejkolwiek innej robótce. I do robienia warkoczy będziemy potrzebować takiego drutu pomocniczego, na który będziemy przekładać oczka, tylko po to, żeby zrobić warkocze. Ja sobie przygotowałam tutaj taki kawałek, który jest robiony w ten sposób, że tutaj mamy część robioną lewymi oczkami, w środku oczka prawe i po boku znowu oczka lewe. Warkocze robimy zazwyczaj tutaj na oczkach prawych i dla uwypuklenia tego warkocza po bokach mamy zazwyczaj oczka lewe. Dlatego ja sobie już przygotowałam taki kawałek, żeby pokazać Wam, jak robi się warkocz tutaj na oczkach prawych. Tu już jest kilka rządków przerobionych, żeby to ładnie wyglądało. Po prostu robimy sobie tutaj te oczka lewe, które mamy na początku, przerabiamy sobie w normalny sposób, tak jak się przerabia oczka lewe. I potem dojeżdżamy do tej części prawej, na której będziemy robić warkocz. I warkocz robi się w ten sposób, że połowę tych prawych oczek, które mamy przeznaczone na warkocz, w tym przypadku będą to dwa oczka z czterech, mogą być na przykład trzy oczka z sześciu lub cztery oczka z ośmiu. Wtedy warkocz będzie szerszy, ale ja tutaj Wam pokazuję warkocz, który jest robiony na czterech oczkach. Przekładamy dwa oczka na ten drut pomocniczy. On jest tak specjalnie wygięty, żeby on się nie przesuwał, żeby stabilnie leżał, żeby te oczka nie uciekały. Następnie przerabiamy kolejne dwa prawe oczka. Mamy te oczka przerobione. Potem mamy oczka lewe, ale my sobie bierzemy te oczka z tego drutu pomocniczego i przerabiamy je na prawo. I w ten sposób mamy przerobione oczka, które były przeznaczone na warkocz. Teraz mamy oczka lewe, przerabiamy sobie te oczka lewe dalej.
Normalnie i na lewej stronie roboty przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu, czyli oczka prawe nad prawymi i oczka lewe, te, które po prawej stronie roboty są warkoczem, przerabiamy sobie na lewo. Teraz jesteśmy znowu po prawej stronie roboty. Przerabiamy sobie te boczne lewe oczka. W momencie, kiedy dojeżdżamy do warkocza, to możemy zrobić tak samo jak w rzędzie poprzednim, żeby te oczka skrzyżować, ale po prostu ten trzeci rząd, to będzie trzeci rząd warkocza. Pierwszy był te oczka skrzyżowane, drugi rząd był na lewej stronie roboty i teraz będzie trzeci rząd. Też przerabiamy tak, jak schodzą z drutu, czyli tutaj na prawo i potem znowu na lewo. Potem jesteśmy ponownie na stronie lewej, to jest rząd czwarty i przerabiamy sobie normalnie dalej, tak jak schodzą z drutu po lewej stronie roboty. Teraz jesteśmy ponownie na prawej stronie i to będzie rząd piąty. I znowu robimy te boczne oczka lewe w taki sposób, jak schodzą z drutu na lewo. I teraz znów jesteśmy tutaj przy tym warkoczu i ponownie zdejmujemy dwa oczka na ten drut pomocniczy. Zostawiamy z przodu robótki, przerabiamy kolejne dwa oczka na prawo i potem przerabiamy te dwa oczka, które są na tym drucie pomocniczym. I w ten sposób mamy przerobiony warkocz. I teraz mamy ponownie oczka lewe, które przerabiamy na lewo. I to jest rząd piąty warkocza, albo można powiedzieć, że po czterech rzędach przerobionych, tutaj był, tutaj było krzyżowane, pierwszy rząd, drugi rząd z powrotem, trzeci rząd po prawej stronie roboty, tak jak schodzą z drutu, czwarty rząd z powrotem i tu znowu piąty rząd mamy, czyli pierwszy rząd, krzyżowane oczka, teraz mamy drugi rząd, tak jak schodzą z drutu Po lewej stronie roboty. Na prawej stronie roboty mamy ponownie, tak jak schodzą z drutu, czyli jest to rząd trzeci, tą część warkoczową przerabiamy po prostu na prawo. Na lewej stronie robimy ponownie, tak jak schodzą z drutu, a potem w kolejnym rzędzie po prawej stronie roboty znowu krzyżujemy i wtedy wychodzi nam warkocz. Bardzo proszę, tu mamy zrobiony warkocz. Trzy razy jest krzyżowany. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat robienia warkoczy, robienia warkoczy mniejszych, robienia warkoczy większych, drobniejszych, grubszych, przeplatanych kilkakrotnie, to zapraszam na stronę robienie na drutach kropka p l. Na tej stronie jest kurs, na którym możecie nauczyć się więcej o warkoczach i nie tylko o warkoczach, ale także innych rzeczy i wykorzystywania przede wszystkim tych warkoczy w dzianinie i różnych porad i tipsów na temat, jak się robi warkocze. Dziękuję bardzo.